Zapraszamy na wyprawę quadem.
Wypożyczalnia quadów w Żninie. Dzisiaj zabierzemy Was w wyjątkową podróż, ponad 70 km pięknych tras po Pałukach. Zapraszamy! Kymco 700. Jeden z naszych quadów przeprawowych, z którym możecie zwiedzić krainę Pałuk. Krainę 130 jezior. My jesteśmy w około połowie drogi. Przed nami jeszcze Chomiąża Szlachecka, Jezioro Wiktorowo. Bar pod strzechą. Jest to jedno z pierwszych miejsc, które proponujemy Wam do tego, abyście zatrzymali się na obiad, na kawę. Miejsce w otoczeniu dzikiej przyrody. Z tego miejsca udajemy się w kolejną część naszej przygody. Malowniczy park położony nad brzegiem jeziora. A my co, panowie, wyruszamy w dalszą część naszej podróży po Pałukach i zwiedzamy dalej. A kolejny cel to jezioro Wiktorowo. Ośrodek Wiktorowo. Jest to ostatni punkt na naszej mapie dzisiejszej wyprawy quadami. Odwiedziliśmy Biskupin, Wenecję, Gąsawę, przemierzyliśmy Chomiążę Szlachecką. Po mojej lewej stronie znajduje się piękne jezioro i słyszycie? Z kaczuszkami. W tym ostatnim miejscu na dzisiejszej mapie, kończącym tą wyprawę, gdzie zmierzamy już do naszej bazy w Żninie, mamy możliwość jeszcze usiąść sobie, wypić zimnego soczku, zjeść frytki. To była idealna pogoda na tego typu wyprawę. Więc jeżeli zastanawiacie się, gdzie zabrać waszą drugą połówkę, może pojechać ze znajomymi, zapraszamy do naszej wypożyczalni quadów. Żnin, www.quadypałuki.pl. Wbijajcie!